Siemano, drugi miesiąc życia. A więc jak waga? 73 kg schudłem przez te 2 miesiące, razem 17, z 90 do 73. No, stan dzisiejszy, czyli 28 lutego. No, nadal to nie wygląda nie wiadomo jak. Jak ja to mogę pokazać? Gdzie ja bym mógł to wstawić? Poczekaj. Nastała światłość. No. Coś koło tego, no. Tak. Tak. 73. Nadal nie piłem, ale powiem szczerze, dzisiaj się nie czuję najlepiej. No, kręci mnie, nie? Bym się najebał. Ja to, wiesz, od razu jakbym miał się napić, to bym sobie poszedł po 0,7, bo tam jak ja jestem nie w złym nastroju, to zazwyczaj po alkohol właśnie sięgałem. No ale trzeba sobie poradzić. Zaraz pójdę coś zjeść, odpalę, nie wiem, Metina czy Wiedźmina i jakoś do przodu, nie? No. Co do formy, no nie jest źle, nie? Nie jest źle. Wiadomo, mogło być znacznie lepiej. Ale no, to drugi miesiąc dopiero, nie? A jeszcze tak, nie wiem, 4 miesiące, to już będzie to naprawdę w miarę przyzwoicie wyglądać, nie? No ale wiadomo, z takimi treningami, co ja robię, to i tak jakiegoś fenomenu kurwa ze mnie nie będzie. Ale nie oczekuję też na nie wiadomo co, nie?
No. Ogólnie życie w trzeźwości, no zdecydowanie jest lżej, jest lepiej, nie? Po prostu dzisiaj mam chujowy humor. Jak nie wiadomo, o co chodzi u faceta, to chodzi o kobietę, a jak nie wiadomo, o co chodzi u kobiety, to chodzi o pieniądze, nie? Takie kurwa. Takie panie odwieczne kurwa dylematy, nie? No i co? Idę kurwa zajarać fajka, zaraz odpalam streama. Będę sobie jechał, nie? Jeszcze zupkę chińską sobie dzisiaj kupiłem, bo mam ochotę coś kurwa zeżreć na tłusto. Ostrą sobie kupiłem, żeby trochę mi flaki marsza pograły. Jak nie mogę się nachlać, to chociaż żebym kurwa, znaczy no mogę, nie? W każdym momencie mogę iść do Żabki i sobie kupić, nie? Ale nie chcę. Bo wiem, że po pierwsze to nie jest rozwiązanie, a po drugie to ja sobie dobrze zdaję sprawę, że ja jak się dzisiaj nachlam, to jutro najprawdopodobniej też, także nic mi to nie da, jeszcze mi to wiele problemów, jak już to pogłębi i powrócą. Także nie chcę w ten sposób. Jak chodzi o kobiety, ja kurwa po prostu muszę jednak, myślę, że być sam, bo do momentu, w którym nic nie było, nic nie czułem, takiego wiesz. To było dobrze, codziennie się dobrze czułem. Naprawdę rzadko było tak, żebym się źle czuł, nie? A teraz to jest częstsze, a ja nie chcę się źle czuć, bo no po co mam się źle czuć, nie? No i dobra, no tyle, co? Tak właśnie wygląda forma. Najważniejsze to jest w psychice. Psychika chwilowo trochę podupada, ale wstaniemy na spokojnie. Nie dzisiaj, to jutro. I będzie dobrze. No dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Ja też jak najbardziej wam polecam detoks sobie zrobić, jeżeli jesteście od czegoś uzależnieni porządnie, to no polecam. Naprawdę poprawia to kondycję psychiczną, no i fizyczną też, nie? Ja nie piję 2 miesiące od 2 miesięcy i konia też nie walę od 2 miesięcy, nie używam pornografii, tak? Jest no lepiej niż było zdecydowanie. No dobra. Siemanko.